Cześć, Lotta z tej strony Brzozowski, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, czyli szóstym odcinku serii The Sims cztery Kraina Magii. To jest Yennefer, ja jestem Lotta i tak nadal jestem zła na Yennefer, więc yy, pojedynków ciąg dalszy. Yy, tak, pojedynków ciąg dalszy. O składniki tym razem. Nie, o składniki nie, bo to mi nie zalicza. To musi być za, za, zacięty jakiś magiczny, zacięty, o, zacięty pojedynek. No koniec, no nie ma co. Słuchajcie, nie ma co, musimy wygrać w końcu, bo ileż można chodzić za jedną rzeczą. No jeszcze dwa pojedynki powinniśmy wygrać. Ona jest oczywiście naładowana energią. Najwyżej sobie zaraz tę energię w jakiś sposób spuścimy, więc tym się nie martwmy. Najważniejsze, że to jest to, żeby wygrać, ale że jej ostatnio jakoś tak dziwnie nie idzie? Odbił. No to już pozamiatane, tak mi się wydaje. No właśnie, pozamiatane, no co? Zacięty jeszcze raz. Dawaj, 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 zostań tu. Jeszcze jedno, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja ją zamęczę w tym odcinku, obiecuję, ja ją zamęczę. A może czegoś mi brakuje, może jakiejś umiejętności mi jeszcze brakuje. No ale no, zobaczcie, dostał, oberwał w tym momencie, tak? No ale jak on obrywa, to później ona obrywa i się kończy. Stój tu. Mm, przyjacielski? Sobie polas. Dupek. Znaczy yy, ziomeczek poszedł sobie. Uciekł. Czy może przyjacielski uda mi się wygrać chociaż? Przeładowałam ją, sorry. Ta magia, rozładowanie. Stój tu. Nie odchodź. Nie odchodź. On jest teraz naładowany, a ona nie, więc powinno być dobrze. Ale widzę rzeczywiście, Jezu, gra już stwierdziła, że nie. Więc ja mówię, że, że tak. A, dobra. Czyli jednak, jednak, jednak walczą. No dobra. Tak, tylko on teraz rzuca w górę i zaraz pospadają na nią zaklęcia. Mhm, no właśnie, tak myślałam. I taki tego wszystkiego jest finał, że ona po prostu przegrywa. Za każdym razem przegrywa. A dlaczego przegrywa? Nie wiem. Ale zaraz dostaniemy kolejne punkty. Zobaczymy, czy coś jeszcze mogę kupić. Może mi jakichś mistrzów brakuje. O, jeden punkt. O Jezus. No żebym się...
Ciekło, działanie wszystkich eliksirów jest... Dobra, eliksiry mnie nie interesują. Ma znacznie większe szanse na wygranie <laughs> pojedynku. No świetnie! Zawsze kończy się powodzeniem. Pozwala rzucać czary na odległość. Czarowanie powoduje teraz znacznie mniejsze naładowanie na magię. Mhm. Mhm. No właśnie, czyli potrzebuję jeszcze iść w to. A że teraz będę dostawać po jednym punkciku, to trochę tu zejdzie niestety. Jeszcze trzy punkty potrzebuję. Świetnie. To trochę potrwa, słuchajcie, to trochę potrwa. Ale to nic, bo musimy wrócić. I jeszcze mamy kilka zaklęć do ogarnięcia. Jeszcze mamy kilka zaklęć do ogarnięcia. A jeszcze niczego nie mogę, więc mamy czas, słuchajcie, mamy czas. Wcale nam się aż tak bardzo nie spieszy z tym zdobywaniem punkciorów. Znaczy dobra, bądźmy szczerzy, trochę nam zależy na tym, bo fajnie by było zamknąć serię w krótkich kilku odcinkach, a nie w dwudziestu ośmiu tysiącach. No ale na niektóre rzeczy nie mamy wpływu niestety. To obczajcie w ogóle tego, jak ubrany cwaniaczek. Lol, smyr, smyr. O, wiem, że zna wszystkie eliksiry. Wiem, wiem, ale ja potrzebuję, ja potrzebuję punktów. A nie wiem, jak inaczej punkty można zdobyć. Mogłabym czarować, tak? Innych, ale to, to, to nie o to chodzi. Zupełnie nie o to chodzi. Czekam, aż będę mogła jeszcze tamtych poprosić o jakieś eliksiry, e, eliksiry. O jakieś zaklęcia, tylko że wydaje mi się, że jeszcze za mało czasu. No właśnie, jeszcze za mało czasu. Mogłabym poprosić również o magiczne te magia zaklęcia. A to mogę, mogę je włączyć chyba jakoś, nie? Te. Stop! Nope. Y, uprzedmiotowienie, dezorientacja, marionetka. Uprzedmiotowienie rzućmy. Kto mi zabroni? O, dobra, zadziałało jednak. Myślałam, że nie zadziała. Zaklęcia chłodek. Hi, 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 hi. Troszkę się wybawmy. A na ciebie rzucimy marionetkę. A na ciebie rzucimy żałość. Ten. I zaraz trzeba będzie ją rozładować. A na ciebie rzucimy zaklęcia. Oszpecenie. Da radę czy nie? Da radę. A na ciebie rzucimy infernację. Oj, to będzie złe. Chyba ją podpali.
Hm. To chłodek rzućmy na nią teraz. Przy okazji się umyję, co? Coś takiego przynajmniej tak mi się... Dobra, uprzedmiotowienie jeszcze pójdzie. I musimy się rozładować, musimy się rozładować, słuchajcie. Gromadzenie, no rozładowanie, przede wszystkim rozładowanie. Co ja mogę w ogóle jeszcze na sobie zrobić tak przy okazji? Poziom trzeci złośliwości, świetnie. E, używaj miodu, wypij eliksir. Ćwicz magię. Dobra, poćwiczmy sobie magię. O, na mnie w ogóle coś jeszcze przyszło, świetnie. Poćwiczmy magię, bo i tak nam brakuje kilku zaklęć, więc dlaczego mielibyśmy... Oj, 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 zauroczenie. Piękna sprawa. Magia nieokiełznana? Na pewno nam jakieś brakuje z nieokiełznanej. W ogóle jak to jest? sześć na siedem ze złośliwej, nieokiełznanie sześć na osiem i sześć na dziewięć z praktycznej. No dobrze, dobrze. No to ćwiczymy, ćwiczymy, moi drodzy, ćwiczymy. Dopóki nie mogę poprosić o kolejne zaklęcia naszych cudownych ekstra magów, no to niestety, ale musimy ćwiczyć w ten sposób i zdobywać punkciory. Obiecuję, że bycie eliksiromaniakiem, czyli tym najlepszym z eliksirów, będzie o wiele szybsze i prostsze niż to, co teraz robimy. Ale każdy mag musi przejść przez ciężką drogę. Naprawdę ciężką drogę. Tak. Czemu mam wrażenie, że ktoś mi chodzi po mieszkaniu? Byłoby słychać. Byłoby słychać, gdyby ktoś mi chodził po mieszkaniu, także spoko, niczym się nie martwiłam. Zamknęłam drzwi, przynajmniej jak wchodziłam. A zresztą ostatnio mam takie problemy z pamięcią, że mogłabym nawet nie zamknąć, bym się nie zorientowała. Więc... U! Sorry, moje. To moje. Nie wyłączyłam fejsika. Sorki. Zdarza się najlepszym. Ej, naprawdę tyle się nau- nie nauczyłaś się żadnego? Dobra, nieokiełznaną. Machaj. O, znowu mój fejsik. To może teraz być złe, bo może się ludzie na grupie odezwali i... O, może troszeczkę punkciorów pójść z fejsika. Ale nic na to nie poradzę, bo jak spróbuję zminimalizować grę, to mi wywali całą grę i będzie taki finał tego wszystkiego. U, a w ogóle to jest najwyższy czas, żeby napić się eliksiru wielkich potrzeb. No, to jest bardzo dobry czas na to. Wypij, wypij, bo zaraz będziesz mi płakać, że coś ci się chce. Zupa, o Jezu, ogarnijcie, jakie ma oczy. <laughs> Ćwicz magię nieokiełznaną. Ćwicz, moja droga, ćwicz.
Uh, ha!
Ciekawe jestem, czy mogłabym to magią jakoś naprawić. Bo... Magia? Zaklęcia? Tak jak myślałam. Musiałabym ewentualnie naprawić normalnie. Bo chyba naprawiania jeszcze nie znam magicznego, więc... Mm, ta. Chociaż naprawimy, może ktoś jakieś jedzenie zrobi. Ale jak mnie porazi prąd, albo co gorsza zabije, to będzie słabe. To będzie autentycznie słabe. To z praktycznej magii powinno być takie zaklęcie, więc spróbujmy może. Może akurat typowe... Ta, na pewno potrzebuję. Mhm. O, jak ja potrzebuję dwóch typowych części. Bardzo, bardzo. No i sobie mleczko się napije człowieczek. To jest ta, która... Ta, to jest ona. Rakieta. Moja droga, czy ja bym mogła z tobą e, magiczny pojedynek przyjacielski? Tak, nie to, żebym chciała zwyciężyć, ale no... Byłoby miło, gdyby nam się udało w końcu. No, idziesz? Idź, idź. Idź, idź. Jakoś to by poszło, nie? Jesteś wypoczęta, szczęśliwa. Masz większą ilość magii tutaj. Nie. Aha, ty już sobie idziesz. A ty? Siema? <laughs> Powalczymy? O, lato się zrobiło. Świetnie. I dzień psikusa, który to zupełnie mnie nie interesuje i mojej synki pewnie też nie.
Yaba.
No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Jesteśmy czarodziejami. Nas takie przyziemne rzeczy nie interesują.
Arabe. Viridius. Arabe.
Błagam, nie przegraj, no. Serio. Yennefer, no. Chyba niepotrzebnie robiłam Yennefer, bo Yennefer też była kiepska na początku w magii. Ale skoro zaczęła przegrywać na początku... Nie, no to nie ma sensu, no. Jeszcze raz. No jeszcze raz możemy. Jeżeli na trzy nie wygra ani jednego, na cztery tak naprawdę, bo to jest trzeci z nami, jeszcze jeden był z tamtą Dorotą nic, bo jeżeli na cztery nie wygra ani jednego, no to to jest już coś, coś nie tak. To jest coś nie tak. Stój, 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 stój. Mam dużo czasu. A przy okazji mi się magia wbija, więc... Dlaczego miałabym nie próbować do usranej...
Yaba Yadi.
Przepraszam, ale usranej. O, ta się... Z... Dobra, to ty chodź teraz, magiczne, zaciekłe. Chodź, chodź, nie ma sensu.
O. Ej, zobaczcie, jaka ta jest teraz naładowana w ogóle. Mhm. Nie pyknie.
Omasi.
A może jednak? Nie. Nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Spokojnie. Mamy czas. <laughs> Dlaczego nie? No, czyżby? Nie, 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 nie.
Ah.
Jeszcze raz.
Meow.
Mamy czas. Spokojnie. To jest ten moment w życiu, kiedy człowiekowi przestaje zależeć na <laughs> długości odcinka, tylko chce po prostu wygrać. A wie, że nie ma szans z nastolatką. A, come on. Co tutaj w ogóle się dzieje? Co tu się dzieje? Dlaczego ty nie możesz wygrać jednego... Jednego na... Nie wiem, to jest szósty? Szósty... No szósty, to będzie szósty. To będzie szósty pojedynek. Ani jednego na sześć? No to jest coś nie tak. Podpal ją. <laughs> No i bardzo dobrze. A sama się rozładuj.
Zipio.
I jeszcze wiesz, co zrobimy jej? Dajmy jej dezorientację. O, i teraz spróbujmy może. Może teraz, kiedy jest zdezorientowana? Nie, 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 to, to, to nie przejdzie. Zbierz drobinki. Wszamiemy je i, i... Może to będzie kolejny punkcik? Chociaż może jeszcze nie. Jeszcze za mało. Ktoś jeszcze by się przydał. Nie no, z nim to nie mamy co walczyć, no ale... Spróbujmy, no co? Co mi pozostaje, jak nie próba? Tylko próby mogą nas uratować w tym momencie. Chociaż z tego, co kojarzę, to z nimi nie ma co zaczynać, bo z nimi to i tak nigdy się nie wygra. Ale może będzie mi dane w końcu z kimś wygrać, a nie cały czas tylko przegrywać? Może da mi wygrać tak przypadkiem?
Benorfi
Nie. <laughs> Nie liczyłabym raczej na to. Mhm. Ale może chociaż... Yy, praktyczna magia, poproszę. Jeśli bym mogła prosić? Tak, naprawa, dziękuję. To jest to właśnie, czego mi brakowało. Ej, No właśnie. Czary na odległość. Oh yeah. Czary na odległość, czyli będąc tutaj mogę rzucić czar na tę osobę. I to mi od razu usprawnia wszystko, bo szybciej będę mogła rzucać czary i szybciej zdobywać punkciorki. I na ciebie rzucimy coś, na przykład yy, płotek. Na ciebie rzucimy na przykład marionetkę, na ciebie rzucimy. Rzucimy, rzucimy zaklęcia żałość. Hmm. Magia, magiczny pojedynek. <laughs> Próbujmy dalej, słuchajcie, próbujmy dalej. Kiedyś musi się udać. Dlaczego nie tym razem? Kiedy jest pod wpływem działania jakiegoś naszego zaklęcia. Może to jest sposób na wygraną? Nie, to nie jest sposób na wygraną. Zaciekły, proszę. Wygraj cokolwiek, Yennefer. Co jest z tobą nie tak?
Amza.
Dobra, to, że odczuwa smutek, to akurat nie jest żaden problem. Ale jeżeli naprawdę będę potrzebowała busa do tego, żeby wygrać,
Whoa!
no to jest, słuchajcie, słabe. To jest słabe. To jest autentycznie słabe.
Meow.
No, albo nie wiem, albo ja za długo siedzę w krainie magii, powinnam nieco wrócić do domu na jakąś chwilę, czy coś. Nie wiem, nie mam pojęcia. O? Nie. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ona jest w tak złym stanie, że ona w tym momencie nic nie zrobi. Ale mamy coś takiego jak nasz eliksir. Zostaw ten prysznic, tylko wypij ten eliksir, poczujesz się lepiej. No. Znaczy pewnie i tak będę musiała iść się wykąpać, no ale... Magiczny pojedynek, moja droga. Zostań ze mną. Stay with me over here. Gdzieś, gdzieś... O, to jest piękne miejsce na takie pojedynki.
Bulliet!
Tylko podejrzewam, że to mi i tak niczego nie da. Bo i tak przegra.
What's up, um,
Ja już się raczej nastawiam na to, że przegram, niż wygram. Więc nawet nie jest mi już yy, przykro. Gdzie ty idziesz? Chodź tutaj.
Jeszcze jeden pojedynek. O, jeszcze jeden pojedynek mogę prosić? Czy to już za dużo? Kiedy powiem sobie dość. A ja wiem. Uuu, złośliwa magia. I tak musimy iść na dół, żeby się wykąpać, więc może przy okazji uda nam się jakąś złośliwą magię tutaj złapać. I tak, idźmy się wykąpać. <laughs> Bo taka czarna Yennefer to nie może chodzić, mimo wszystko. Furia. Mm-hmm. O, a na tym, na kominku możemy infernację zrobić i wtedy podpalimy kominek. Taka sprytna rzecz. Wam pokażę. I pali się. A ty, ziomek, to też byś się mógł podpalić. He, he, he. Ej, bo nauczyliśmy się furii. Uwaga, furia. Dobra, wobec niej na przykład, niech będzie. I co się stanie? Lepiej wyjdź stamtąd. Będzie bezpieczniej. Oj, minusik poszedł. Dobrze, niech się biją. Co mi tam? Nic się złego nie stało. Trochę minusów poszło z L, ale nic się złego nie stało. Nadal się lubią i kochają i uwielbiają. Także spoko ludzi. Ilu mi brakuje? Jeden, dwóch. Dwóch punktów. Słuchajcie, brakuje mi dwóch punktów do tego, żeby kupić yy, boosta do, yy, do czego? Tam, jak to się nazywa? Do zaklęć. O, zdobywam jedną mandragorę, jedną szałwię, jednego coś tam, jeden diament. No fajnie, fajnie. Można, można. Pietruszka i tątkowata grobuszka ziemna. No fajnie. Coś jeszcze tam, dobra, nieważne. Słuchajcie, tak sobie pomyślałam, bo ja muszę to zdobyć, żeby wygrać. I nie ma opcji, żebym wygrała bez tego, tak mi się wydaje. I wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że tutaj mam połowę. Jeszcze będę potrzebowała jeden punkt. Ja sobie może pogram teraz sama nieco na eksperymentach. Wbiję jej, yy, wbiję jej te punkty i, i następny odcinek zacznę w momencie, kiedy po prostu będzie mnie stać na to, żeby kupić to. I wtedy, jeżeli będę miała problem z wygraniem, to znaczy, że wtedy jest coś nie tak. Yy, także co? Także na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli rzeczywiście tak, to łapka w górę. Yy, a my widzimy się, słyszymy się niedługo w kolejnym kiedyś. Także trzymajcie się i, i narka.